Ja jestem Ania.
A ja jestem Mija.
Cześć!
Cześć! Dzisiaj przychodzimy do Was z podsumowaniem sierpnia.
Minęło dużo czasu, mamy już październik, a my dopiero nagrywamy sierpień. Mija mało bywa w domu, dużo się u nas dzieje, także nie wiem, jak to teraz będzie wyglądało z grafikiem filmów, ale postaramy się jednak tą wrócić do tej regularności na miarę naszych możliwości. Musicie nam wybaczyć, bo po prostu na tyle, na ile dajemy radę, to jesteśmy. I w sierpniu było to siedem książek przeczytanych, z czego dwie od razu zacznijmy. To był Harry Potter. Harry Potter i Zakon Feniksa oraz Harry Potter i Książę Półkrwi.
Mhm.
No i zacznijmy od pierwszej chronologicznie. Jak Ci się podobało?
No, ja też tak nie oceniam każdego tomu osobno, bo dla mnie to jest, złączenie tych tomów to jest dopiero historia. Ym, jakby to nie jest tak, że każdy tom jest osobnym, więc ja, <clears throat> mi się podoba po prostu cała seria. I też za bardzo nie oceniam każdego tomu z osobna. Natomiast no, podobał mi się jak wszystkie. Może nie jakoś szczególnie, nie bardziej od innych. Natomiast no, jakby dowiadujemy się kolejnych rzeczy, dalszej części hi- tej historii. I mnie bardzo ciekawi, co będzie dalej.
Okej, to ja mam trochę inaczej, bo ym, ja uważam, że mimo, że jest to ciągłość historii, to jednak każdy tom ma pewną historię, która się zamyka w ramach tego danego tomu. I jedne tomy podobają mi się mniej, drugie bardziej. Ten mi się nie podobał. Podobnie jak Czara Ognia, tak Zakon Feniksa również mi się nie podobał.
To mi na przykład Czara Ognia na razie najbardziej.
Dla mnie Czara Ognia i Zakon Feniksa na razie są najsłabszymi tomami tej serii. Jeśli chodzi o Zakon Feniksa, mamy tutaj pewne stowarzyszenie czarodziejów. Dowiadujemy się też co nieco o powiązaniu Harry'ego z Voldemortem. No, niektórzy nasi bohaterowie zaczynają się zmieniać, bo wiecie, no mamy tu nastolatków, więc oni już troszkę dojrzewają, coś im się tam w głowach e, zmienia, ale mimo wszystko ten tom mi nie przypadł do gustu, tak jak mnie w Czarze Ognia Harry wkurzał, tak tutaj po prostu, e, wiecie co, ten tom ma, ile on ma stron?
no tam koło dziewięćset pięćdziesięciu stron, przez jakieś sześćset siedemset stron nie dzieje się nic. Dopiero później zaczyna się akcja. To jest specyficzne dla Harry'ego, że, że przez całą powieść tak wolniej to wszystko płynie, a dopiero na koniec jest to boom. Natomiast tutaj to naprawdę ja miałam wrażenie, że no można by uciąć pierwsze sześćset stron, streścić je na pięćdziesięciu i, i byłoby to samo.
Ja na przykład bardzo to lubię, że jest <clears throat> właściwie taka zwykła obyczajówka, powiedzmy, w której e, właśnie powoli się dzieje akcja, jest wiele informacji i dopiero na koniec te informacje się rozwijają, w coś łączą i tak dalej.
Tylko ja właśnie tutaj, dla mnie to było za mało tego, za mało tych przemyconych informacji i tak dalej.
Mi się to bardzo podoba.
W przeciwieństwie do Księcia Półkrwi. Um, jeśli chodzi o ten tom też, to nawet jeśli mi się nie podoba któryś tom Harry'ego, to nie zmienia to faktu, że jest to świetnie napisane. To się naprawdę dobrze czyta, bo styl autorki mi bardzo fajnie siedzi i to jest takie, ja lubię spędzać czas w tym świecie. I to nie ze względu na wykreowany świat, tylko właśnie ze względu na to, że to jest takie przyjemne, odprężające czytanie Harry'ego. Um, natomiast jeśli chodzi o Księcia Półkrwi, tu już tom mi się podobał bardziej. E, tu dowiadujemy się sporo o e, przeszłości bohaterów. E, miałam takie wrażenie, że autorka próbuje podomykać wątki, bo już jest blisko celu całej serii. Ale właśnie fajne są te smaczki, że, że gdzieś tam zaglądamy do przeszłości, dowiadujemy się rzeczy, których właściwie oczami Harry'ego dowiadujemy się rzeczy, o których fajnie byłoby wiedzieć. Hmm. Trochę momentami miałam wrażenie, że jest to o tyle niewiarygodne, że trudno by było przeżyć do wieku Harry'ego i, i nadal tego nie wiedzieć. Ale no, ma to swoje uzasadnienie w fabule, więc okej. Okay. No na pewno są to też, zwłaszcza Książę Półkrwi jest straszniejszym tomem, więc nie dla młodszych dzieciaków. Myślę, że jednak dobrze ten wiek nastoletni tutaj osiągnąć, zanim się to czyta. Również przez mnogość wątków, takie zagmatwanie tej historii już na tym etapie bardzo. No jednak trzeba pamiętać, kto jest kto, a tych bohaterów jest tu przecież w tej serii bardzo dużo.
No, fajne, ale dostajemy sporo smaczków w tym tomie. Także bardzo się cieszyłam, że Mija tak popłynęła, że dwa tomy pod rząd przeczytała, bo wiecie, no sierpień, wakacje i, e, i był w końcu czas na przeczytanie tylu stron, a nie e, gdzieś tam dziubanie tego po kawałeczku. Dlatego też teraz ten ostatni tom, który na nas czeka, czyli tu, <clears throat> Insygnia Śmierci, no pewnie troszkę sobie poczeka, aż Mija będzie miała znowu czas czytać tak, wiecie, swobodnie.
No ja chciałam jeszcze o tym drugim tomie powiedzieć, że mi się... Bo tam się wyjaśnia dużo rzeczy, których ja byłam ciekawa. I część tych jakby wyjaśnień bardzo mnie tak gryzie, że chciałam, żeby coś było inaczej przez całą serię właściwie. A tak nie jest. No i no nic z tym nie zrobię, ale no trochę mi szkoda niektórych rzeczy. Natomiast poza tym bardzo fajny, ciekawy tom. Natomiast już czuć to, że to już jest końcówka i, i już mi tak szkoda, że to, to już koniec.
No, trochę tak. Ale Harry to jest taka seria, do której można wracać i czytać to od początku i od początku myślę, więc nawet jak się skończy, to myślę, że, że to jest akurat książka, do której ja zawsze lubiłam wracać, gdzie ja raczej nie czytałam wielokrotnie jednej książki, to do Harry'ego wracałam, do tych pierwszych trzech tomów.
Można też dodatkowe są jakieś książki.
A, i jeszcze interesująca dla mnie samej e, informacja, bo ja wam kiedyś mówiłam na kanale, że, nie wiem czy teraz znajdę, pewnie nie, e, że ja skończyłam czytać Harry'ego na kawalątku Zakonu Feniksa, a okazało się, że nie, e, ponieważ e, owszem, ja faktycznie ostatni tom, który czytałam, e, to był początek tomu i odłożona książka, ale to był Książę Półkrwi. E, Zakon Feniksa, jak zaczęłam czytać, to po pierwsze zaczęłam sobie przypominać, że ja to już jednak skądś znam, a po drugie gdzieś tu, nie znajdę teraz, ale wiecie, ja jestem bardzo szczególarą i yy, poprawiam błędy w książkach. Nie robię notatek yy, w książkach i tak dalej, ale jak są jakieś błędy, jakieś literówki albo zabraknie jakiegoś słowa czy coś, to je dopisuję. I znalazłam pod koniec tomu gdzieś e, błąd, który poprawiłam jako dziecko. <laughs> Więc e, no ewidentnie moim pismem, które się przez wiele lat nie zmieniło. E, także e, tak, ma, mam taki dowód sama dla siebie, że jednak doszłam w tym Harrym wtedy dalej niż myślałam o ten jeden tom. E, także ja, ja w ogóle nie miałam. Insygnia Śmierci to jest tom, który ja dokupiłam już mi.
Więc prawdopodobnie nie kupiłam go jako nastolatka, dlatego że na tym nie, nie przeszłam przez tego Księcia Półkrwi wówczas. Jeszcze nie powiedziałyśmy o fabule, bo z kolei w, księ- w Księciu Półkrwi cała, cały tytuł opiera się na tym, że Harry dostaje podręcznik po pewnej tajemniczej postaci. W podręczniku są notatki, które mu bardzo pomagają, a tą postacią jest właśnie Książę Półkrwi.
Mhm.
No i Harry zaczyna korzystać z tego, z tego podręcznika. W, zarówno w jednym, jak i w drugim tomie Harry ma dodatkowe lekcje. Jest też już tak uważany za taką postać prze, przez świat czarodziejów i przez własne otoczenia, za taką postać wybraną, wyjątkową, także zaczyna być jeszcze bardziej inaczej traktowany od wszystkich. Wiem, że wielu czytelników to irytuje, ale no, na tym opiera się ta fabuła, więc jakby trudno być o to złym. Okej, przejdźmy dalej. I również kolejny tom, ja, ja już nie wiem który. Nie wiem, czy tu jest napisane gdzieś, nie?
E, na pierwszej stronie.
Tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dziesiąty chyba. E, Tom Cwaniaczka, czyli Droga przez mękę. I tu mamy historię o ym, wycieczce rodzinnej, wyjeździe, która jest utrapieniem.
Dziewiąty.
Dziewiąty?
Dziewiąty, bo jeden to jest zrób to sam.
A, okej. Możliwe. Aha, tak. No. Wycieczka, która jest utrapieniem. Powiem wam, że ten tom podobał mi się bardziej niż, niż większość, bo jedne mi się podobają trochę bardziej, drugie mniej, ale taki spoko.
Mi też. Mi się podobał bardzo, bardziej niż inne, ale nie, że inne mi się nie podobały, tylko ten był taki wyjątkowy na razie. Na pewno chcę kontynuować, nie wiem jeszcze kiedy, jak znajdę gdzieś kolejny tom.
Okej. No to nie jest problem, bo wiecie, to tego tekstu to ma tyle, że można sobie po prostu na przerwie gdzieś tam łyknąć.
I tak samo bym chciała Magiczne Drzewo <clears throat> kontynuować, bo dawno już nie czytałam, a nie widzę nigdzie kolejnego tomu.
No, a to jest z kolei seria, do której mnie w ogóle nie ciągnie, nie? Ani do tej, ani do tej w sumie, ale Cwaniaczka jakoś się z, już pogodziłam z tym, że go czytasz i, i że ja go też <laughs> czytam w związku z tym. E, jest okej. To, to nigdy nie jest książka wnosząca nie wiadomo co e, do życia, ale taka jako przerywnik w porządku. E, Srebrny Smok. I po tę książkę sięgnęłyśmy. E, trochę chciałyśmy wcześniej już, a trochę dlatego, że byłyśmy już dłuższy czas temu na warsztatach z autorką. Bardzo nam się te warsztaty podobały. Autorką jest pani Barbara Sadurska. Książka jest przepięknie wydana.
Z ilustracjami pana Marcina Minora. Spróbuję wam tu jakieś... Poka- Oj nie, ta spoileruje <laughs> bardzo treść, to może ten nie. Ale on.
Jakąś na początku może.
Mamy tu historię dziewczynki, która przyjeżdża do dziadka i całą sprawę tego, czy smoki nadal istnieją. No i właśnie odpowiedzią na to jest ta książka. <clears throat> Myślę, że w bardzo taki symboliczny sposób. Zobaczcie, jak są zaczęte jeszcze rozdziały.
Na czarno.
Są też takie ilustracje, niekoniecznie na całą stronę, a też takie drobniejsze. Bardzo mi się te ilustracje podobają, są przepiękne.
Tak piękne.
Kolorystyka też mi się podoba.
Książka też jest dość ciekawa. Natomiast trochę mnie nie kupiła. W kontekście, że super napisana, bardzo fajny styl, piękne ilustracje, ciekawa była. Natomiast miałam wrażenie, że czegoś zabrakło.
Myślę, że książka jest troszkę jednak kierowana do młodszych, <clears throat> że to jest trochę tak, że ona, ona ma chyba troszkę podbić tą naiwność dziecka, której Mija już nie ma z racji swojego wieku. Tak by the way, Mija w tym tygodniu, w sensie w środę skończyła trzynaście lat, więc taki update kanałowy. Więc myślę, że ta książka po prostu nie trafiła tutaj na odbiorcę swojego docelowego i może dlatego tak się stało.
Mhm.
Ale no, trudno jej coś zarzucić, nie? Po prostu mamy takie wprowadzenie drobinki magii do naszego codziennego życia przez tą książkę. No, ja miałam przyjemność obcowania z nią właśnie bardzo przez te ilustracje.
Mhm.
Szczególnie, no.
Tak, ilustracje piękne.
Też. E, kolejna książka, która była kontynuacją serii dla nas. E, znowu nie wiem, który tom, ale chyba szósty.
E, szósty. Mhm.
E, Mazurscy w podróży. Oj, za ciemno mamy. E, i Szpon Gryfa. Mm. No i tutaj, jak ci się...
No i ja, tak jak ja serię uwielbiam i pierwsze pięć tomów było, znaczy pierwsze cztery tomy były super, a piąty jeszcze lepszy.
<laughs> Bo był o naszych okolicach. Mhm.
Tak tutaj fajnie się zaczyna, podobnie do innych. Natomiast potem rozwinięcie nawet ciekawe, wszystko fajnie, ale potem jakby zakończenie w ogóle nie, nie było tego smaczka takiego, który był w każdym innym tomie dotychczas. Przez to mniej mi się po prostu podobał.
Mm.
E, wiecie co, no ja też zastanawiam się, czy nie było tak, że nam trafiło na zły moment ta książka, bo jakoś może nie był to najodpowiedniejszy moment, żebyśmy miały ochotę na taką fabułę. Ale mi też nie siadł ten tom do końca. <clears throat> Więc coś w tym jest, że jakoś tak... No tutaj znowu nasi bohaterowie przez przypadek wplątują się w kryminalną aferę, jak w każdym tomie. No, trudno mi powiedzieć cokolwiek konstruktywnego, szczerze mówiąc tutaj.
Mm.
Jeśli lubicie tę serię, no to pewnie i tak przeczytacie siłą rozpędu, tak jak my to zrobiłyśmy, ale no to nie będzie po prostu naszym ulubionym tomem.
No, ale ja jakby chcę czytać dalej, bo może to tak teraz, a kolejne będą znowu.
Pewnie. Poza tym to, że nam nie siadł ten tom, to nie znaczy, że wam nie siądzie. Może akurat jest na przykład o waszych okolicach i, i będzie waszym ulubionym, bo będziecie się z tym utożsamiać. Nie mam pojęcia, ale jakoś tak mamy tu też trochę nadmorskich klimatów, więc y, osoby nawet nie będące stamtąd, ale wyjeżdżające nad morze mogą kojarzyć <clears throat> pewne miejsca. No nie wiem, jakoś ten tom po prostu
Mhm.
nie nasz. Y, Kot Simona i Kociokwik. To jest y, w sumie, nie wiem, czy tam był jakikolwiek tekst, czy to była tylko grafika.
Był.
Było coś?
Był. Ale takie tylko napisy, że na początek.
Właśnie nie jestem pewna. Właśnie nie jestem pewna. Nie pamiętam, <laughs> szczerze mówiąc.
Tylko napisy na początek, że o czym jak.
Ale głównie to są te cudne ilustracje, prześmieszne. No jest to urocze. No, jak się ma kota, to myślę, że koty Simona bawią bardzo.
Tak.
Nie wiem, czy znacie animację, jeśli nie, to polecamy.
Tak. Mhm.
I książka oddaje, mimo że to jest tylko kilka obrazków, to myślę, że oddaje ten klimat.
Tak, zdecydowanie. Super jest zrobione.
No i ostatnia książka, czyli Wybuchowe życie Klary.
No i ta książka jest o dziewczynce, em, która jest wybuchowa. Jak się na coś złości, to wybucha i jest wściekła. No i mama jej mówi, że em, jeżeli tak dalej będzie robić, to nie pojedzie w miejsce, o którym marzy. Więc dziewczynka stara się to powstrzymywać. No i przez to dzieją się różne dziwne rzeczy.
Bo jak ona powstrzymuje emocje, to wybuchają rzeczy wokół niej.
Tak.
No i jest to ładną taką metaforą tego, co się faktycznie dzieje, kiedy tłumimy emocje.
Ale jest też bardzo... Mm, mnie drażnią bardzo takie wątki. Wątek, mm, że jest jej kolega.
W sensie bohater cię drażni, nie że jest wątek taki.
Tak.
Czy...
Znaczy,
Czy wątek cię drażni?
Też, ale no to jest dobre w książkach, tylko ja nie cierpię takich ludzi.
Okej. Okej.
Jest kolega, który jest niemiły, a jest faworyzowany i jego mama uważa, że jest najcudowniejszy. Nie lubię bardzo takich
Okay. Sytuacji, no tak, faktycznie, ale to też może bawić, bo każdy z nas gdzieś tam pewnie się zetknął z taką sytuacją, nie?
sytuacji, tak. Takich nie fair. O, nie lubię rzeczy, które są nie fair w książkach.
Że rodzic jest zapatrzony w swoje dziecko i wiecie, ono jest najwspanialsze na świecie i na pewno nie zrobiło tego, co zrobiło.
Mhm.
E, więc no, myślę, że to na tym ma polegać tutaj ta, ten wątek, że po prostu e, no gdzieś tam każdy z nas zna takie sytuacje, więc jest to odniesienie e, do realnych, e, myślę, oczywiście przerysowana, e, ale całkiem dobrze się czytało tę książkę i ja jestem w stanie ją polecić.
Tak, mi też się podobała.
Czy coś jeszcze byś chciała powiedzieć o którejś z nich?
Um, hmm. Chyba nie. Chyba o wszystkich powiedziałam wszystko, co o nich myślę.
A która ci się najbardziej podobała?
Tak mi się wydaje. Harry Pottery.
<laughs> Harry Pottery.
Dziennik Cwaniaczka był też bardzo fajny, to wybuchowe życie Klary też było super.
No ja jednak y, chyba mimo wszystko zostanę przy Księciu Półkrwi, że, że z tych książek tutaj y, no i Wybuchowe życie Klary. Ale to zupełnie inne klimaty.
Mhm. Mhm.
I no ten sierpień był taki, że e, te, nie miałyśmy takiego złotego strzału chyba, że, że coś takiego.
Mhm.
No bo po Harrym, no tak, ale po Harrym się tego spodziewałyśmy.
Harry Potter moim zdaniem był świetny.
To już są kolejne tomy.
Tak, tak. Mhm.
E, w ogóle ostatnio zaczęłyśmy więcej kontynuować serii, zauważyłam.
Dobrze.
E, więc może dobrze, bo może pozakończ- pozakończamy, po, podomykamy te e, serie, które już od dawna są rozpoczęte, kto wie. E, a mniej czytamy takich historii nowych, mam wrażenie, ale może to tylko moje wrażenie.
Ja nie. Ja jakby jest dużo i takich, i takich.
Znaczy no, czytamy to samo, <laughs> więc jak ja, to i ty.
Tak, ale chodzi o to, że nie mam takiego poczucia.
Nie masz takiego wrażenia?
Mhm.
Okej. No nic, to dajcie znać, co wy przeczytaliście najlepszego w wakacje, jeśli jeszcze pamiętacie. <laughs> No, my musiałyśmy się naszym notesem wspomóc, żeby przypomnieć sobie, które książki były przeczytane w sierpniu. Na pewno wkrótce nagramy wam wrzesień, żeby już tak być na bieżąco, chociaż z tym, co faktycznie przeczytałyśmy w ostatnim czasie. Dawajcie znać, co tam dobrego u was i trzymajcie się. Subskrybujcie, komentujcie.
Lajkujcie i w książkach się z nami zaczytujcie.
Pa!
Pa!